Witam w następnym materiale. Dzisiaj porozmawiamy na temat płynu hamulcowego. A więc tak, tutaj jeśli chodzi na przykład o Suzuki S X cztery, jak widzicie na korku mamy oznaczenie D O T cztery, a więc taki płyn hamulcowy tutaj zalewamy. W większości przypadków jest to właśnie D O T cztery, zdarza się także D O T pięć, D O T trzy jest już mniej spotykany. A więc tak, płyn hamulcowy wymieniamy co dwa lata. Gdy nie wymieniamy tego płynu co dwa lata, a rzadziej, no to niestety z biegiem czasu układ pochłania mikrocząsteczki wody i procentowo, jak to wygląda procentowo? Jeśli wody w układzie, w płynie hamulcowym mamy powyżej dwóch procent, no to płyn hamulcowy powinniśmy wymienić. No uważa się, że do dwóch procent jest ok, ale jeśli jest około trzech procent, powyżej trzech procent, cztery procent wody, no to taki płyn należy wymienić natychmiastowo. Dlaczego natychmiastowo? Ponieważ na przykład pojedziemy sobie gdzieś w góry, no tam są duże wzniesienia i wyobraźcie sobie taką sytuację, że zjeżdżacie ze wzniesienia i ten hamulec naciskacie dość często. Wtedy płyn hamulcowy Wam się zagotuje i skuteczność hamowania zmniejszy Wam się do minimum. Może się tak zdarzyć, że w ogóle nie zahamujecie, a wtedy no, jest to sytuacja bardzo niebezpieczna, bardzo groźna, jeszcze oczywiście w takim terenie. Przygotowałem sobie tutaj tester i tym testerem właśnie zmierzymy ilość wody tutaj w zbiorniku. No ile tej wody mamy. Myślę, że tester może wskazać, że tej wody jest tutaj dość sporo. Dlaczego tak myślę? Ponieważ auto zakupiłem niedawno. No i nie wiem, czy ten płyn hamulcowy poprzedni właściciel wymieniał. Być może nie. Tak jak mówię, płyn hamulcowy powinniśmy wymieniać no przynajmniej co dwa lata.
Jeśli tego nie robimy, tak jak Wam mówię, układ jest szczelny, ale przewody mamy gumowe, z czasem one y, ulegają starzeniu, guma pęka, są mikropęknięcia. Mamy wilgoć oczywiście w otoczeniu, czy najedziemy na jakąś kałużę, ale to zazwyczaj z wilgoci także pobiera nam tą wodę do zbiorniczka, do układu i z czasem, z czasem mijają miesiące, miesiące i tej wody nam przybywa. Dobra, uruchommy sobie tester. Zresztą mamy tutaj na wyświetlaczu powyżej pięciu procent OK, jeden procent, dwa procent OK, powyżej trzech, trzech, powyżej trzech, czterech procent jest to już yy, niestety natychmiastowa, jest tutaj już niestety natychmiastowa yy, wymiana. No jeśli dbacie o bezpieczeństwo, więc stosujcie się do tego, aby wymieniać płyn hamulcowy tak jak się należy. Po dźwięku już oczywiście wiemy, że płyn hamulcowy idzie do wymiany, a więc no płyn hamulcowy musi być natychmiastowo e, wymieniony. Oczywiście sondę po każdym użyciu trzeba przetrzeć, najlepiej umyć pod bieżącą wodą. Jeszcze pokażę Wam, jak ten płyn hamulcowy wygląda. A więc tak jak widzicie, u mnie, w moim przypadku, płyn jest do natychmiastowej wymiany. Jeśli nie macie testera, to i oczywiście nie wiecie, kiedy płyn hamulcowy był wymieniany, profilaktycznie możecie go oczywiście wymienić albo po prostu podjechać do mechanika i on, mechanicy mają takie testery, jeśli wy nie macie, to możecie oczywiście poprosić i mechanik wam sprawdzi, czy płyn hamulcowy jest w porządku, czy nie.
Tak jak mówię, dbajcie o własne bezpieczeństwo i innych użytkowników drogi. Mam nadzieję, że tym filmem Wam pomogłem. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej!